Dzień dobry, nazywam się Dawid Brzozowski. Stoimy właśnie przy siewniku Vaderstad Spirit sześćset S. Marką Vaderstad również handlujemy w Agravisie. To, co wyróżnia siewnik Spirit z Väderstada, to talerze, które są naprzemiennie. Dzięki temu nigdy nie będzie sytuacji, że ściągnie siewnik na jedną lub na drugą stronę. Zawsze będzie szedł w linii za ciągnikiem. Kolejną unikalną cechą tego siewnika są duże, szerokie koła naprzemienne. Duże, szerokie koła pozwalają na nietworzenie kopców i niezakopywanie się na glebach lekkich, a w mokrych warunkach to, że one są przesunięte względem siebie, powoduje, że raz nie zakopiemy się, dwa nie zalepimy, bo jedno koło będzie oczyszczało drugie. Siewnik Vaderstad może być wypo-, być wyposażony w system SeedEye. Jest to system liczenia ziaren, który wyeliminuje nam tradycyjną próbę kręconą lub próbę wagową, a także pozwoli na mega precyzję poprzez wysianie dokładnej ilości takich nasion, jaką chcemy na metrze kwadratowym. Po więcej informacji zapraszamy do naszych oddziałów i do kontaktu z handlowcami.